Siema, siema, witam w kolejnym odcinku i dzisiaj coś, czego jeszcze nie było, czyli Jekyll już na freeride'owym setupie z dwupułą na kazurce. Tak jest, dirtowe hopy na dwupółce. Zobaczymy dzisiaj, jak to jeździ. A poza tym chcę się trochę pobawić z zawieszeniem. Już w sumie trochę poklikałem, bo ostatnio jak byliśmy na tripie Austria-Czechy, to na nagraniach z trzeciej osoby widziałem, że mi trochę ten rower tak odbija za szybko. Zwolniłem trochę rebound i no po dwóch przejazdach na hopkach tam freeride'owych myślę, że jest lepiej. Muszę takie zdjęcie koniecznie zrobić, jak to jest dwupułą tutaj na kazurce, że tą taśmę zdejmę. O nie, teraz klej zostanie. Taśma ochronna przed wyciągiem na wekslu. No w sumie jest dobra. Nic nie zostało kleju. Nówka sztuka. Dobra, zobaczmy bandy. Opony oczywiście setup, no bike parkowy, czyli opony powiedzmy downhillowe i ciśnienie jakie? 1,9 przód, 2,1 tył. Dobra. Jest dłuższy niż Habit. <laughs> Ledwo się zmieściłem w tych bandach. Teraz jak zwolniłem ten rebound, to tak fajnie syczy. Myślę, że jest nawet już teraz trochę za wolno, ale to zaraz sobie zmienię. Okej. Teraz już było super. Nie wiem, czy pamiętacie taki transfer z bandy piątej do siódmej. Transfer stąd tu, czyli transfer długości roweru. Czyli w trzeciej bandzie trzeba przyhamować i ściąć zakręt. Jadę. Trzecia, hamuję, skręcam, linia. Ło! Ale uciekło to tylne koło. Jednak jak jest opona z takim dużym bieżnikiem, jej dużo łatwiej jest, jak to by powiedzieć, zainicjować brapa. Narzekałem na odcinku z Weksla, że tak nie bardzo z trikami na tym rowerze. No bo w ogóle nim nie jeżdżę na takich trikowych hopkach, na przykład tutaj. Myślę, że jakbym więcej czasu spędzał na nim tutaj, na swoich hopkach, które znam, to tam miałbym lepszą wczutę. Bandy pojeżdżone. Powoli myślę, żeby iść na Aline. Ale zobaczmy jeszcze stoliki freeride'owe, tylko że jest dwupuła, więc zaczynamy. Gdzie jest największy uskok? No powiedzmy, że gdzieś tutaj. Drapin.
Strasznie wieje z tamtej strony. Więc miałem pod wiatr, ale jednak jak jest rower, chyba głównie chodzi o koła. Im cięższe koła, to ten rower jest taki mniej podatny chyba na te wietrzne sprawy. Dobra, muszę znaleźć jakąś bardziej downhillową linię. Tamta była zbyt prosta. Okej, okej. O! No i dobra, najazd na Aline'a. Wieje raczej tam od strony bloków, więc pierwsza nitka powinien być chill. Zobaczmy dużą. Drapin. No teraz to tak. Ja mówię, Jekyll lubi szybko jeździć. Ale podmuchy, ale spowalnia, pompuj! Pompuj! No. A! Nie leciałem tej hopy w tym sezonie jeszcze. Step up hip, trzecia nitka. Banda też trochę już taka jest zmęczona po sezonie. Taka właśnie pod zjazdówę, taka właśnie pod zjazdówę. Próbowałem zrobić ładne zdjęcie, ale słoneczny dzień to nie są najlepsze warunki do wideo i zdjęć. Za jasno. I cienie są, za duży kontrast. Łapię się na tym, że za dużo robię takich przejazdów, powiedzmy, zapoznawczych. Że tak jeżdżę, tylko takie skok na wprost, skok na wprost i tak mówię, o, muszę się wczuć, muszę się wczuć. Nie tam. Atak na trzecią nitkę. Jak będzie wszystko git na drugiej, to lecę trzecią. Dawaj, Michał, jakieś poginki.
Nie hamuj! Ogień! Ło! Wiecie, co było? Dwa bary na stromym wybiciu było. Opona mi się trochę zwinęła i wyszedłem krzywo. Nie umiem wyginać tego roweru, nie wiem jak. Zabrakło mi prędkości potem na trzecią. Zastanawiam się, czy coś mogę zrobić, żeby mi nie zwinęło opony na tym wybiciu stromym, na takim ciśnieniu. Okej. No, już tak pół okej. Pompuj! A! A! Ogień! Uuu. Na support! Nie zwinęło mi teraz tak opony na wybiciu, ale zdaje mi się, przez to, że jest sypka banda, to cały czas mi sobie ten rower na oponach tak tańczył i wytracał prędkość. Bo nic nie hamowałem, a jakoś tak fajniej byłoby trochę szybciej na tą hopę. Ale się zmachałem. Myślałem, że tutaj przy czwartej sekcji już nie będzie tak wiało, że trochę tam te drzewa ochronią od wiatru, ale wieje. No tutaj chyba trzeba będzie odpalić racing. Zostało mi 3% baterii w kamerce, więc lecę czwartą sekcję. Drop in! Manual. Zbieraj prędkość. Zbieraj prędkość. Dobra, drop in. Padła mi bateria w kamerce. W każdym razie udało się skoczyć czwartą nitkę 3 razy. Raz bez korby, a na nagraniach niestety trzeba było zapedałować. No mówię, te opony nie są najszybsze na dwóch barach, a jeszcze wiatr wiał w twarz. Ja muszę już uciekać, bo robota wzywa. A co, następnym razem może kickery na dwupółce.
No jak się okazało, freeride'owy Jekyll na Kazoorce działa i było bardzo fajnie. Jedyne co, no to opony. Albo powinienem bardziej napompować te bike parkowe, albo w sumie zmienić je na jakieś szybsze opony, żeby faktycznie na tych hopkach było więcej prędkości. Tak to spoko. Teraz fragment na misje poboczne. W ostatnich vlogach narzekałem na ból kolana, wróciłem do ćwiczeń, do rozciągania, do przysiadów. Ostatnio na przysiadach przy 50 kg przy trzecim powtórzeniu mnie zakuło w kolanie, także przestałem. No zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj już będzie lepiej, bo jakoś tak lepiej już czuję z tą nogą. Także jest powrót do ćwiczeń i fragment vloga siłownia. Let's go! Trening typu ekspres, 40 minut i do domu. Ostatnio przy 50 kg przy trzecim powtórzeniu zakuło. Dzisiaj nie zakuło w ogóle, zrobiłem 8. Myślę, że można było więcej, ale spokojnie, spokojnie trzeba wracać i no i tyle. Spoko. Na dzisiaj jeszcze jedna pozarowerowa misja, czyli trzeba odpalić granatowego Mondeo. Mam kable, także zaraz podjeżdżamy pod niego i trzeba odpalić go. Misja na dzisiaj to jest odpalić granatowego, który jak na razie nawet nie reaguje na kluczyk. Ani drgnie. Może źle podłączyłem. Nie, może to nie styka za dobrze. Tam do tego minusa to ciężkie dojście jest. Trochę inaczej złapałem tego plusa. Działaj. Zakręć. Mamy to. Trzeba było lepiej podłączyć tego plusika. Tylko 2 tygodnie stał, ale mówię, ten akumulator ma już chyba 5 czy 6 lat.
Dobra, auto z grubsza ogarnięte, umyte gąbką, bo te mycie bezdotykowe to wiadomo, tylko do czystych aut. Jeżeli chodzi o temat w ogóle tych mondziaków, to ten granatowy u nas w rodzinie od 10 lat i jak przyszedł czas, że chciałem zmienić auto, to mówię, chcę to samo, tylko lepsze, dlatego prawie że najniższą wersję przedliftową zmieniłem na najwyższą wersję poliftową. Tego po prostu stał 2 tygodnie, bo jest wystawiony na sprzedaż, a dzisiaj tylko takie szybkie ogarnięcie, odpalenie go w ogóle, odpalenie, ogarnięcie, umycie i niech czeka na nowego właściciela. Mały rower, Habit, Kazoora, wieczór. Dzisiaj jest misja nak-nak. Kurwa no. Ostatnio mało nagrywałem pod vloga, bo miałem misję, żeby w końcu zacząć robić triki. Na przykład na pierwszej chciałem zrobić sui średniej. No i 3 dni walki było. To nie był wtedy vibe na nagrywanie, vlogowanie. To była po prostu misja. No i tak w 3 dni to nie wiem, z 40 prób i jakoś zaczęło to wychodzić, ale dzisiaj wieje. Ale zrobiłem sui. Bardzo nieprzyjemnie się wyjeżdża z hopy, jak szumi ten wiatr i liście i wszystko. Szarpanie naka już dzisiaj odpuszczam, bo to tak z trzeciej osoby na nagraniu zobaczyłem, że to muszę jeszcze dopracować. Muszę pamiętać, żeby tą nogę najpierw przerzucać i ją dociągać, tak, i wyprostowana, żeby była. Idziemy zobaczyć pionowe trailsy.
Pionowe trailsy BMW. Jaka tu prędkość, co?
No, bez korby i do góry.
Bez korby i do góry.
Turn downa.
Okej. Okej. Whipek fajny.